Witam, witam. Bąble lecą na maksa, już 48 godzin. Chyba pomagają, powiem Wam szczerze. Coraz lepiej, lepsza widoczność pod wodą. Widzę korzeń, widzę śluzowca. Przypomina mi on film Hobbit, jak te pająki złapały te krasnoludy i opatuliły je tym włóknem, jak to można nazwać, kokonem, pajęczą nicią, cokolwiek tam zwał jak chciał. Także to mi to przypomina. Jest fajna przejrzystość, wzrasta, zobaczcie, jest elegancko. Ślimaki się pojawiły, także jest ok. Woda się poprawia, bo ślimaki już nie siedzą powyżej powierzchni wody. Jeśli ślimak siedzi powyżej powierzchni wody, to znaczy, że coś jest nie tak z wodą. Także to jest oznaka, jak dla mnie, ten pan tutaj jeszcze siedzi przy górze, ale już jest pod powierzchnią wody. Dawniej siedział tam nad powierzchnią wody. Jest to oznaka, że mogę już wpuścić rybki. Czyli wszystko się ładnie układa. Wpuszczę rybki, na pewno to będą jakieś podmianki, no bo podbijemy po prostu zanieczyszczenie wody, ale nie wpuszczę tych rybek nie wiadomo ile. Także wleci bojownik, jutro pojedziemy po jakieś rybki denne ze dwie i chcę dwie, trzy samice dla bojownika. I to wszystko. I może jakiś glonojad leci, no zobaczymy, ale to w przyszłości. Na razie tylko dwie rybki denne, trzy samiczki, no i bojownik, bo to będzie jego domek. I to wszystko. No i roślinki. No więcej roślinek wleci, bo te, co tu sadziłem, pamiętacie, widzicie ten filmik, o którym zaczynałem, były piękne zielone, a teraz to jest brązowa breja, którą jutro wyłowię. Tu gdzieś też lata i tu gdzieś też lata. Także ona zostanie wyłowiona. Zakupiłem nasionko lilii tygrysiej, tylko że zielonej. Zgniło, to już następne nasionko, które zgniło mi tych lilii. Nie wiem, od czego to zależy, to chyba źli sprzedawcy albo nie wiem. Jak znajdę coś tańszego, to za każdym razem mi gnije. Jak zakupię nasionko droższe, no to rośnie i nawet mogę próbować je rozmnażać. Jak kupię najtańsze, jakie tylko znajdę, to zawsze, pardon, zgnije. I tyle. Także jutro wlecą jakieś roślinki, jeśli się uda kupić tanio. Wlecą rybki, zobaczymy, jaka będzie pogoda, czy pojedziemy, czy nie pojedziemy. No i tyle. No i zapraszam na następny filmik. Także nagram Wam coś ze sklepu, nagram Wam jakieś rybki. Jak na razie zostawiam bąbelki Do jutra, jutro zrobię podmiankę, może wleję trochę wody z dużego akwarium. No i tyle. No i tyle. No i jutro pierwsze rybki wędrują do akwarium, no to będzie już, kurczaczku, dwa tygodnie. Jak założyłem to akwarium, no i pierwsze ryby. Pierwszy ślimak wleciał po 2 tygodniach, po tygodniu, który jest tu i on był moją oznaką, on, no i woda, oznaką, że już mogę coś zacząć działać. Także jutro, jak będzie piękna pogoda, jedziemy po rybki i coś już wleci do akwarium. Ja wiem, że będą podmianki przez pierwszy miesiąc, jak będą rybki, żeby to po prostu się nie, amonia nie wytwarzała. Ale no to dobra, to już do następnego razu nagram Wam filmik jakiś. Do zobaczenia, do usłyszenia i widzimy się prawdopodobnie jutro.